Cześć, z tej strony Kamil z czytelni komiksu Między Kadrami. Dzisiaj kolejny materiał po M F kowy, na którym opowiem o dwóch komiksach Rafała Szłapy, które właśnie z, z festiwalu w Łodzi przywiozłem. I to jest najnowszy tom Blera oraz Drużyna Ktulu w Szczękach Szaleństwa. Zacznijmy od Blera, bo to jest, bo to jest premiera tegoroczna i to jest już kolejny, kolejny już tom z serii, no wraz z tym to już liczącej dziewięć tomów, więc mamy już tego trochę od, od wielu lat to się ukazuje. Tutaj nawet ta, o, to jest nawet pierwsze wydanie, czyli od dwa tysiące dziesiątego roku, bo z tego roku mam pierwszą, e, pierwszy tom, czyli lepszą wersję życia e, i kolejne tomy po prostu przez kolejne lata e, pan Rafał Szłapa nam fundował. Ja przyznaję, że nie czytałem tego od początku, ale w którymś momencie się wkręciłem, postanowiłem kupić prawdopodobnie przy, przy premierze tomu, tomu poprzedniego dokupiłem brakujące numery. No a teraz już będąc na bieżąco nabyłem ten numer, czyli Bler za dwie dwunasta, część pierwsza. No właśnie, niestety wygląda to w ten sposób, że um, będziemy mieli część drugą w przygotowaniu i z tego, co, co się dowiedziałem od autora na M F C, na jego, na jego stoisku, to chyba, jeśli dobrze zrozumiałem, tak naprawdę te gorzkie sny to też będzie jeszcze e, ciąg dalszy tej fabuły, która tak naprawdę już nam się ciągnie w zasadzie trzeci tom, bo tutaj mamy zmagania Blera ze sztuczną inteligencją i już o tym, a o tym już było w dwóch poprzednich tomach tak naprawdę, więc to jest ciąg dalszy i to dalej jeszcze nie jest koniec. No ale okej. To jest, to jest tasiemiec, tak, to jest generalnie, nie wiem, czy są ludzie, którzy nie znają, ale pewnie zawsze ktoś taki się trafi, więc jest to polska, polska wersja superbohatera. Nawet nie wiem, czy Bler nie był pierwszym takim po, po, polskim, polskim podejściem do superbohaterskiego komiksu. Ale tutaj pe- pewien nie jestem, bo, bo, bo sporo tych komiksów było, a nie jestem aż tak dokładnie, nie, nie studiowałem tej chronologii. W każdym bądź razie ten komiks właśnie kupiłem od autora i dostałem taki ładny wrys. Pokażę tylko kawałeczek, żeby, żeby nie spoilować, no i też żeby nie psuć, nie żeby nie robić złej roboty autorowi, no bo przecież trzeba jemu zapłacić za ten komiks, żeby go przeczytać, co nie? Także tylko sam początek, który zresztą jest e, poniekąd mm, przypomnieniem tego, co się działo wcześniej i to jest właśnie spoko tutaj, e, ponieważ ja nie czytałem przed tą lekturą poprzednich tomów Blera. E, wszedłem, no nie miałem, jakby chciałem po prostu na, na, na świeżo, to, tak na szybko to przeczytać po, po, po powrocie z Łodzi i w zasadzie nie było to problemem, tak? Nie pamiętam wielu szczegółów, ale lektura komiksu, czy komiks generalnie pozwala na taką swobodną lekturę. To, co tam należy przypomnieć, to jest przypomniane, a po prostu Jeśli czegoś nie pamiętamy, no to, to nie stanowi to istotnego problemu. Więc mamy kolejny tom tej solidnej serii, na tyle na ile widzieliście, nieźle narysowanej. No, Rafał Szłapa potrafi, potrafi rysować. Tam po drodze w tej serii trochę eksperymentował, tam było to malowane, czy tam komputerowo kolorowane, bez, w którymś momencie bez, bez tuszu, później tusz wrócił. W poprzednim tomie mieliśmy takie trochę bardziej rysunki, które mnie się akurat mniej podobają, takie bardziej e, wygładzone, bez, które, które zgubiły gdzieś sobie e, część szczegółów, a tutaj znowu w tej, w, ale to było w poprzednim tomie, ale tutaj znowu mamy więcej tego, tak, także, także, także jest, e, jest fajnie od tej strony rysunkowej. Jeśli chodzi o fabułę, no to e, tak naprawdę ciągle czekamy na rozwiązanie. Ale jest ciekawe, są jakieś nawiązania do popkultury, e, chociażby do e, Matrixa. No w końcu, e, w końcu e, walczy z A I. Okej, ale to tyle na temat Blera, ponieważ no, te odcinki mają być generalnie krótkie. E, druga rzecz, którą przeczytałem, która mi się podobała jeszcze bardziej, no bo jest to jednak self-contained, to jest komiks, który sam, e, który jest zamkniętą całością, e, a tak naprawdę jest serią krótkich, e, krótkich, his-, krótszych historyjek, które wprawdzie tworzą dłuższą całość, czyli Drużyna Ktulu w szczękach szaleństwa. Dużo bardziej e, luźny komiks, e, dużo bardziej e, humorystyczny, e, żartobliwy, czyli historia właśnie trzech łowców tajemnic, jakkolwiek ich można nazwać. Jednocześnie taka fajna, zwłaszcza na początku jest, to ten wstęp bardzo mi się podoba, taka podróż sentymentalna, o, i tutaj też fajowy wrysik. Ehm, więc mamy taką podróż sentymentalną, można powiedzieć, dla, dla kogoś, kto to czyta, czy, czy, też, czy też być może dla autora, a być może dla niego to jest po prostu coś tak wymyślonego zupełnie, ale czytając to można taki, taki, taki powrót do dzieciństwa, do, do lat właśnie, no nie wiem, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych poprzedniego wieku i jak taki młody człowiek się kształtuje, gdzie tam kiedyś w, nie, nie było dostępu do, do takich, do tylu i takich, takich, tak, takim szerokim wyborze mediów, jak mamy dzisiaj, i jak on tam próbował jakieś fantazy, jakieś gry i tak dalej, to ciężko było w ogóle dostać i wchodził w ten świat. Także ten początek jest bardzo fajny. No, a potem e, i jest wiele takich nawiązań tutaj do, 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 do faktycznej rzeczywistości P R L-owskiej, lat dziewięćdziesiątych i współczesnej. To, co, to, co to nie jest jakby, to, to nie jest może nowe, bo wcześniej w innych pracach Rafała Szłapy też to było, w Blerze też mamy Kraków chociażby sportretowany wielokrotnie, ale nie tylko. A tu z kolei mamy bardzo fajnie, może tak na szybko to znajdę, jeśli nie, to z góry przepraszam, a mamy fajnie pokazane Katowice. No dla mnie to jest akurat fajne, bo ja mieszkam w Katowicach i to, um, i to do mnie, i to do mnie przemówiło, ale o właśnie, tak, czyli mamy, mamy spodek, mamy tutaj jakichś oszalałych górników, mamy tu jeszcze gdzieś wieżę, wieżę Stalexportu, może jeszcze je znajdę. Um, O właśnie tutaj. Także, także fajne e, takie, takie smaczki. No i mówię, generalnie bardzo sprawnie to jest napisane, e, przyjemnie się to czytało, świetnie się przy tym bawiłem. Przeczytałem to tak naprawdę drugiego dnia M F-ki, kiedy mój syn katował Fortnite'a czy coś, coś podobnego na, na sali gier, a ja miałem chwilę po prostu dla siebie. Więc jak najbardziej polecam i zachęcam zapoznanie się z tymi komiksami. Jeśli nie znacie Rafała Szłapy, zacznijcie od na przykład Drużyny Ktulu. Myślę, że to jest fajne wejście. Jeśli oczywiście no, czytaliście już Blera, to, no to śmiało sięgnijcie po kolejny tom. No i to tyle. Dzięki za dziś. Do następnego razu. Hejka.